Czekamy na stacji Międzyrzecz do momentu, kiedy ramię stojącego na końcu peronu semafora uniesie się w górę do pozycji SR2, wskazując wolną drogę. Semafor zmienił pozycję, a więc wolno jechać. Ale uniesione jest również drugie dolne ramię, czyli sygnał SR3, wolna droga ze zmniejszoną prędkością. Maszynista może jechać z prędkością nieprzekraczającą 40 km na godzinę od semafora do końca okręgu zwrotnicowego, który osłania ten semafor. Jest godzina 16:04. Opuściliśmy Międzyrzecz. Mapa pokazuje, że do Międzyrzecza dotarliśmy zaznaczoną tam na czerwono linią kolejową leżącą teraz z lewej strony naszego pociągu. Linia z prawej strony poprowadziłaby nas w kierunku Rzepina, ale my chcemy się udać leżącą po środku linią kolejową 367 do Zbąszynka.
5 września 2020 roku grupa niemieckich i polskich ekspertów kolejowych pojechała z Berlina przez Gorzów do Łagowa i z powrotem. Zgodnie z tradycją w przypadku takich transgranicznych podróży pojazd zapewniła berlińska spółka kolejowa Niederbarnimer Eisenbahn lub w skrócie NEB. Był to spalinowy zespół trakcyjny LINK bydgoskiego producenta PESA. Pracownicy operatora Polregio zabezpieczyli natomiast podróż po torach polskich. Kolejwizja dziękuje zarządcom i pracownikom obu firm za możliwość sfilmowania trasy z kabiny maszynisty. W ostatnim odcinku naszej relacji z podróży podaliśmy już kilka informacji o planach kolejowych dotyczących przejechanego przez nas regionu. Teraz chcemy powrócić do tego tematu. Burmistrz Międzyrzecza Remigiusz Lorenz oznajmił, że należy połączyć Gorzów Wielkopolski i Zieloną Górę nową linią przez Skwierzynę, Międzyrzecz, Świebodzin i Sulechów. Ta trasa kolejowa omijałaby Zbąszynek, żeby czas jazdy był krótszy niż przy obecnych możliwościach liniowych. Międzyrzecz nie ma bezpośredniego połączenia kolejowego ze Świebodzinem. Zdaniem Lorenza, budując torowisko między sąsiadującymi ze sobą miastami, można wykorzystać dawną linię z Międzyrzecza do Toporowa, która obecnie jest przejezdna tylko na kilkukilometrowym odcinku do Nietoperka. 12 kwietnia 2021 roku portal Międzyrzecz nasze miasto.pl dalej cytował burmistrza Międzyrzecza. Burmistrz Lorenz podkreśla, że na nowej linii oprócz pociągów pasażerskich kursować będą mogły także składy towarowe. To bardzo ważne dla mieszkańców naszego miasta i turystów, ale przede wszystkim dla międzyrzeckich zakładów pracy. Transport kolejowy będzie sporym ułatwieniem dla miejscowych firm oraz magnesem dla inwestorów, podkreślił burmistrz. Magistrala ma być alternatywą dla ruchu kołowego. Mamy znakomite położenie i musimy w pełni je wykorzystać. Naszymi atutami są obecnie trasa S3 i pobliskie węzły na autostradzie A2. Wybudowanie magistrali będzie kolejnym oknem na świat dla miasta i naszych firm. Ożywi stację kolejową w Międzyrzeczu, a przedsiębiorcom ułatwi import materiałów potrzebnych do produkcji i eksport swoich wyrobów, mówi międzyrzecki samorządowiec.
Nowa linia ma być również kręgosłupem gospodarczym województwa lubuskiego. Świebodzin i Międzyrzecz tworzą tzw. miejski obszar funkcjonalny. Oba miasta mają podobne plany i perspektywy rozwoju gospodarczego. Dzięki utworzeniu miejskiego obszaru funkcjonalnego będziemy mogli się ubiegać o dodatkowe pieniądze na ich realizację, dodaje Remigiusz Lorenz. Samorządowcy liczą na Urząd Marszałkowski Województwa Lubuskiego. Wystąpimy do zarządu województwa z wnioskiem o przygotowanie dokumentacji i zabezpieczenie pieniędzy na realizację tej inwestycji w ramach programu Kolej Plus, zapowiada Daniel Sobolewski z Wydziału Realizacji Inwestycji w Międzyrzeckim Magistracie.
Właśnie minęliśmy przystanek Bukowiec Międzyrzecki. Stację kolejową otwarto tu w 1885 roku. Kiedyś było tu kilka dodatkowych torów do obsługi pociągów towarowych, ale według ogólnopolskiej bazy kolejowej obsługę pociągów towarowych zakończono tu jeszcze przed 1990 rokiem.
Lutol 87200.
Teraz mijamy najskromniejszy chyba przystanek na tym szlaku – Panowice. Przystanek ten został wybudowany na początku lat 70. ubiegłego wieku.
Przed nami pojawia się stacja Lutol Suchy. Portal semaforek.kolej.org.pl podaje: Lutol Suchy to jedyna czynna stacja na 29-kilometrowym odcinku linii pomiędzy Zbąszynkiem a Międzyrzeczem. Posiada dwa tory główne oraz kilka torów bocznych, które zlokalizowano m.in. przy rampie oraz placu załadunkowym. W kierunku Międzyrzecza ciągnie się także dosyć długi tor wyciągowy. W części od strony Zbąszynka ulokowano budynek stacyjny wraz z nastawnią wyposażoną w urządzenia mechaniczne scentralizowane. Obsługuje ona także rogatki na przejeździe od strony Zbąszynka. Tuż przy budynku dworca, przy torach głównych, zlokalizowano dwa perony służące dla obsługi pasażerów. Planowo używany jest jednak tylko ten przy budynku stacyjnym, gdyż krzyżowania pociągów pasażerskich na stacji w Lutolu nie są przewidziane w rozkładzie jazdy.
Mijamy przystanek Dąbrówka Wielkopolska. Budynek stacyjny nadal wygląda dokładnie tak jak na starej pocztówce. Obecnie to miejsce o niewielkim znaczeniu. Ale kto by pomyślał, Dąbrówka Wielkopolska jest wpisana do planów CPK, czyli Centralnego Portu Komunikacyjnego. Na stronie internetowej CPK czytamy: W ramach relacji Poznań-Zbąszyń-Rzepin oraz do Gorzowa Wielkopolskiego ma nastąpić kontynuacja przebudowy linii kolejowej nr 3 na odcinku Poznań-Rzepin wraz z budową przez PKP PLK linii kolejowych nr 817 Zbąszyń-Szczaniec i 818 Zbąszyń-Dąbrówka Wielkopolska. Poza tym przebudowa i elektryfikacja linii kolejowej nr 367 na odcinku Zbąszynek-Gorzów Wielkopolski, czyli tu, gdzie obecnie jedziemy. Odpowiedni zapis widnieje w uchwale Rady Ministrów nr 156 i został opublikowany 18 listopada 2020 roku w Monitorze Polskim pod pozycją 1050. Wymieniona w uchwale nowa linia kolejowa nr 818 z Dąbrówki Wielkopolskiej do Zbąszynia jest doliczona do tak zwanego ciągu nr 9. Ma powstać około 2030 roku. Jakim celom ma służyć ta nowa linia? Obecnie pociąg jadący z Międzyrzecza do Zbąszynka musi zmienić kierunek, żeby dotrzeć na główny szlak w kierunku Poznania lub do Wolsztyna. To zajmuje czas i blokuje tory. Jazda przez Zbąszyń z całkowitym ominięciem Zbąszynka umożliwiłaby kontynuację podróży bez takiej uciążliwości. Mapa sytuacyjna pokazuje wstępne założenia w związku z budową nowego szlaku.
W kwietniu bieżącego roku strategiczne studium lokalizacyjne Centralnego Portu Komunikacyjnego, w skrócie SSL, po przeprowadzeniu oceny oddziaływania na środowisko zostało przyjęte przez pełnomocnika rządu do spraw CPK wiceministra infrastruktury Marcina Horałę.
Verspätung haben. Und das erzähle ich.
Przyjęcie strategicznego studium lokalizacyjnego znacząco przybliża spółkę CPK do etapu określenia lokalizacyjnych wariantów inwestycji, wystąpienia o decyzję środowiskową, a docelowo do projektowania.
Den Abstand halten, das ist sonst ist es.
Tak podaje Ministerstwo Infrastruktury.
Meinst du so einen Abstand oder so?
Podczas przygotowań do budowy kolejnych szprych CPK priorytetem jest zminimalizowanie wpływu inwestycji na ludzi i środowisko. Kolejnym etapem będą konsultacje w ramach studiów techniczno-ekonomiczno-środowiskowych, których finalnym efektem będzie jeden wybrany wariant inwestorski jako kluczowy wkład do uzyskania decyzji środowiskowej. Dokument SSL obejmuje łącznie prawie 2000 stron opracowań i załączników, z których podstawą są korytarze dla nowych linii kolejowych, których długość sięgać będzie prawie 1800 km, a także dróg ekspresowych na terenie 630 gmin w różnych częściach Polski. W ramach dwóch etapów ogólnopolskich konsultacji mieszkańcy zgłosili prawie 160 tysięcy uwag i wniosków.
Oh ja. Wir fahren jetzt Zollgebäude.
Przed nami pojawia się charakterystyczne skrzydłowe zadaszenie peronów wyspowych na stacji Zbąszynek.
Also Berlin-Warschau.
Jak widać na tym starym zdjęciu, modernistyczny widok zadaszenia pochodzi z okresu powstania tej stacji.
Ja. Ja. Vielleicht Corona-Schutz.
Bitte?
Kann er sich
Nee, das passt schon, ja.
Was?
Achso, Masken, naja, okay.
Hast du schon die Maske
Ja.
Dann nehme ich mal auf. Okay, so?
Nee, hier, ich mach's. Du kannst jetzt reden.
Okay. Ja, ich bitte alle, wir sind jetzt im Bahnhof Neubentschen. Ich bitte alle drin zu bleiben, weil wir ein bisschen Verspätung haben. Wir fahren gleich weiter. Und wir hatten ja mit einer Gruppe vor genau einem Jahr am 1. September den Bahnhof besichtigt. Das war ja das.
Dieser Bahnhof wurde und die Stadt wurden ja auf der grünen Wiese aufgebaut in den 20er Jahren als hochmoderner Bahnhof der Grenzübergabe von Berlin nach Polen. Es gibt einen sehr schönen Film, den werde ich nachher mal spielen.
Jest godzina 16:26. Za chwilę pojedziemy dalej.
Da man
Zapraszamy więc na kolejny odcinek naszego reportażu.
der Bahnstrecke Berlin-Posen. Deswegen ist diese Strecke auch eine Gedenken.